Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj omówię temat trzech produktów, które warto rozważyć, aby wpleść w nasze codzienne życie, bo będzie mowa o witaminie D, kurkumie i ashwagandzie. Jeżeli chodzi o witaminę D, zobaczcie, z badań populacyjnych przeprowadzonych przez doktora Pawła Pudowskiego z Instytutu Pomnik Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie wynika, że nawet dziewięćdziesiąt procent Polaków ma niedobór witaminy D. A jest to kluczowa witamina dotycząca naszej odporności. I teraz oczywiście zaraz się wytworzy debata, że trzeba badać poziom witaminy D i w ogóle i w szczególe. Oczywiście, że trzeba, ale jeżeli tak wysoki procent w Polsce jest osób, które statystycznie mają niedobór witaminy D, to można w ciemno sobie tą witaminę D suplementować. I teraz literatura mówi jasno. Witamina D zmniejsza ryzyko chorób układu krążenia. Zmniejsza ryzyko nowotworów jelita grubego. Kolejna sprawa, zmniejsza ilość ataków astmatycznych. Kolejna sprawa, przyspiesza procesy utleniania tkanki tłuszczowej. Oczywiście też nie zrozumcie tego na opak. To chodzi o to osoby, które miały dokładnie ten sam wygenerowany deficyt kaloryczny, schudły więcej suplementując się witaminą D, D trzy dokładnie. Zmniejsza ryzyko złamań kości, oczywiście tutaj witamina A, D, E i K rozpuszczalne w tłuszczach. One dobrze kooperują też z wapniem, aktywują osteokalcynę. To są hormony na dobrą sprawę, mm, pomagające zagospodarować naszym kośćcem na najwyższym poziomie, dlatego też witamina D z witaminami rozpuszczalnymi w tłuszczach, super sprawa. Kolejna sprawa, obniża ciśnienie krwi, zmniejsza ryzyko grypy i tutaj też nawet poprawia wrażliwość insulinową, czyli osoby, które mają cukrzycę typu drugiego, czy nawet samą insulinooporność, mogą jak najbardziej witaminę D stosować. Co ciekawe, witamina D również zmniejsza zespół napięcia przedmiesiączkowego, czyli to mamy P M S-y, wszystkie te spektrum objawów, drażliwość, tkliwość i tak dalej, różne te, tam było bodajże dwadzieścia punktów wymienionych, możecie sobie doczytać w badaniu. Wszystkie praktycznie się procentowo, statystycznie pozmniejszały po suplementacji witaminą D. I teraz tak, dla panów zwiększa wydzielanie testosteronu u mężczyzn. Oczywiście chodzi tutaj o fizjologiczne widełki. Tutaj nie liczcie na to, że wam wypierdzieli testosteron ponad normę i że będziecie sobie suplementować witaminę D i pojedziecie na zawody kulturystyczne i wam <laughs> wyjdzie testosteron ponad normę. Chodzi o to, że osoby, które miały w dolnej granicy testosteron, po systematycznej suplementacji witaminy D wyrównały sobie do górnego poziomu. Dlatego warto o tym pamiętać. Zmniejsza trójglicerydy, w ogóle cały lipidogram, jakbyśmy przeanalizowali cholesterol całkowity, trójglicerydy mm, i stosunek H D L do L D L, to wszystko się poprawia, czyli też punkt pierwszy zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, no to tutaj też można powiedzieć właśnie to jest następstwo tych trój-, trójglicerydów, że obniża, no to wpływa na całą gospodarkę sercowo-naczyniową pozytywnie. Zmniejsza ryzyko stwardnienia rozsianego i tu właśnie chodzi o to, że bardzo dobrze mm, wpływa na całą gospodarkę neuronalną. To jest po pierwsze. Pamiętajmy, że receptory witaminy D trzy znajdują się w całym ciele, a gęsto tych receptorów znajduje się właśnie w naszym układzie nerwowym z naciskiem na mózg, czyli też suplementacja witaminą D zwiększa wydzielanie, usuwanie białka amyloidowego. To jest czynnik mówiący, że jesteśmy w grupie ryzyka, że możemy zapaść na choroby neurodegeneracyjne. Zmniejsza czas przeziębienia. Osoby, które nie były suplementowane witaminą D, a te, które były, statystycznie krócej przechodziły. I tutaj też następstwo tego, co mówiłem, zmniejsza ryzyko zakażenia górnych dróg oddechowych. Więc tutaj, jeżeli chodzi o samą witaminę D, to zobaczcie, że to jest potężne spektrum działania witaminy D, a tutaj oczywiście wybrałem tylko te najbardziej udokumentowane naukowo, bo tu są z reguły metaanalizy, randomizacja, podwójna ślepa próba, więc tutaj można śmiało powiedzieć, że to nie są jakieś tam opisowe case study, ktoś gdzieś coś zaobserwował, tylko to są potężne dzieła naukowe, które zarówno zgadza się świat naukowy, że witamina D działa i też już można powiedzieć, my jako konsumenci, z kim nie rozmawiam, to witamina D systematycznie stosowana też, można powiedzieć, namacalnie wpływa na wzmocnienie naszego układu odpornościowego. To jest tyle, jeżeli chodzi o witaminę D. Teraz druga sprawa, tani, prosty suplement kurkuma, przyprawa. I teraz też będzie tutaj o literaturze tej wyższego kalibru. Ja też nie będę mówić o tych takich, że ktoś gdzieś coś zaobserwował, tylko tutaj linki do badań macie takie stosunkowo mocne, rzetelne i obniża trójglicerydy, to jest po pierwsze, czyli już też można powiedzieć, że kurkuma wpływa bardzo dobrze na cały system sercowo-naczyniowy, zmniejsza stany lękowe, bardzo dobrze stosowane w całym spektrum depresyjnym, depresji, bo to jak wiadomo to nie jest tylko, że ktoś siedzi zwinięty w kłębek i już ma depresję, to jest wieloczynnikowa choroba i też kurkuma między innymi pomaga te wiele aspektów, które przemawiają, jak się diagnozuje depresję, to też właśnie może pomóc w leczeniu depresji. Zmniejsza stany zapalne, głównie tutaj chodzi o zmniejszenie interleukiny jedynki, szóstki i czynnik martwicy nowotworowej T N F alfa, więc osoby, które też boją się nowotworów, oprócz zdrowego odżywiania, to sporo kurkumy również można stosować. I też pamiętajmy, wiele ciekawych e, przeglądowych badań jest pokazujących, że kultury żywieniowe, tak to nazwę, Indie mają bardzo bogatą kulturę kulinarną i używają z reguły bardzo dużo przypraw.
Kurkuma, chili, trawa cytrynowa, cynamon. I teraz potem, jak naukowcy to zaczęli badać, to jest bardzo potężny potencjał antyoksydacyjny i bogactwo polifenoli, czyli jakbyśmy to przeanalizowali, no to zarówno duży potencjał antyoksydacyjny i najróżniejsze polifenole, które mają tak szerokie spektrum działania na nasze ciało, wpływa na to, że no osoby, które jedzą bardzo y, intensywne potrawy bogate w przyprawy, mają mniejsze ryzyko pewnych przypadłości, między innymi chociażby nowotworów jelita grubego, bo też wiele ziół i przypraw pomaga w perystaltyce naszych jelit, a największym czynnikiem, najgorszym czynnikiem nowotworu jelita grubego jest brak wypróżnień. To jest niestety straszne. Kurkuma działa przeciwbólowo, obniża glukozę we krwi, czyli też u cukrzyków, insulinooporność, osoby, które przykładowo po południowym zjedzeniu posiłku mają zjazd energetyczny, można też wzbogacić sobie potrawę o kurkumę, też ta glikemia będzie dużo lepsza. Obniża ciśnienie krwi, czyli osoby, które mają no, podwyższone y, ciśnienie i boją się właśnie o udary, czy ewentualne jakieś problemy związane z chorobą serca, no to też powinny sobie kurkumę systematycznie stosować. Obniża białko C reaktywne C R P, czyli tutaj to jest, można powiedzieć, ogólnoustrojowy stan zapalny też już nie, bez podziału na choroby, czy to infekcyjna, czy grzybiczna, też pomaga niwelować. I też co ciekawe w kurkumie jest to, że tu związek aktywny to jest kurkumina i w, trzeba też pamiętać, aby stosować z piperyną, dlatego też już te współczesne, dobre marki suplementów mają też z reguły odpowiednią proporcję piperyny, czyli ta wchłanialność kurkumy jest na bardzo dobrym, wysokim poziomie. Obniża enzymatykę wątroby, czyli obniża enzymy wątrobowe, czyli aspaty, alaty, jeżeli są wystrzelone w kosmos i to jest też ewentualne ryzyko otłuszczenia, czy potem nowotworu w dalszej kolejności, no to też warto sobie tą kurkumę stosować, mówiąc przez pryzmat zdrowia naszej wątroby. No i na koniec zostawiłem ashwagandę, bo Ashwagandha obniża niepokój, czyli ja walcząc w ogóle z moimi jelitami miałem zaburzenia tej serotoniny i w ogóle neuro, neurochemicznie, tak to nazwę, byłem rozstrojony. Ashwagandha, pamiętam też, dużo mi pomogła razem z probiotykami. Jeżeli dobrze wycyrklujecie z dawkowaniem, no to też możecie poczuć taką błogość, rozluźnienie. Bardzo dobrze wpływa na parametry naszego wysypiania się. Przez wszystkie fazy snu przechodzimy. I co ciekawe, zwiększa siłę mięśniową. Liczne badania pokazują, że grupy kontrolne stosujące ashwagandę wyciskały na ławce płaskiej o dziesięć procent więcej. Dlatego też warto się zainteresować tym suplementem, tym ziołem dokładnie. Yy, mogą się zainteresować osoby trenujące siłowo. Zwiększa dynamikę i wytrzymałość. Ja też mam pod swoimi skrzydłami kilku sprinterów i ashwagandha też jest jako stała suplementacja, bo ona też pomaga w optymalizacji, w polepszeniu generowania A T P i też, co ciekawe, na ostatnich, przykładowo tutaj czterystumetrowcy, na ostatnich tam pięćdziesięciu metrów kwas, kwas mlekowych już zalewa, więc też ashwagandha ma tą zdolność, że wydłuża w czasie dynamiczne wydzielanie się tego kwasu mlekowego, więc tutaj zamiast wydzielać się już zalewać nasze mięśnie kwas mlekowy na pięćdziesiąt metrów do finiszu, no to zacznie zalewać nas na piętnaście dwadzieścia metrów, więc no tutaj to już też realnie przekłada się na wyniki czasowe. <laughs> Obniża cholesterol całkowity. O, i co ciekawe, zmniejsza ruch, zwiększa ruchliwość plemników i poprawia libido. Zwiększa wydolność beztlenową, czyli też sprinty. Jak najbardziej tutaj dla sprinterów to ma rację bytu. Zmniejsza zmęczenie, czyli osoby, które zajadą się na treningu, szybciej po prostu są gotowi do kolejnej jednostki treningowej, niż by tej ashwagandy nie brali. Tutaj jeszcze ashwagandha, najważniejsza na dobrą sprawę, poprawia wrażliwość na stres, czyli abstrahując, jeżeli kiedyś nas coś wyprowadzało z równowagi i w jednostkach, żebyście to mogli sobie zwizualizować i tych jednostek było dziesięć, byliście zestresowani na sto procent, no to teraz potrzebujecie tych jednostek stresu czterdzieści, żeby się zestresować na sto procent, czyli ta odporność na stres też jest dużo lepsza. Możecie w cięższych warunkach się poruszać i nie będziecie tak sfrustrowani, <laughs> zirytowani i będziecie bardziej wydajni, można powiedzieć, życiowo. Obniża białko C, reaktywne C R P, czyli to, co wcześniej mówiłem na temat kurkumy. Zmniejsza palpitację serca, osoby, które mają w ogóle zaburzony rytm serca, czy y, też w ogóle zaburzoną gospodarkę sercowo-naczyniową, czyli lipidogram, trójglicerydy rozstrzelone, no to też ashwagandha pomaga to wszystko scalić. Też pamiętajmy, że ashwagandha jest adaptogenem, czyli jeżeli nie wypierdziela niczego poza normę, ani nie obniża zbyt mocno, czyli osoby, które mają choroby autoagresywne i one muszą uważać, żeby nie stymulować układu odpornościowego zbyt mocno, to tutaj ashwagandha też jest wiele publikacji pokazujących, że działa tonizująco na układ odpornościowy. Nie za bardzo stymuluje tej odporności, bo przesadne stymulowanie układu odpornościowego, jeżeli ktoś ma jakieś choroby autoagresywne, no to może tylko pewne choroby zaostrzyć, tak Na marginesie. Działa moczopędnie, zwiększa koncentrację, polepsza pamięć, więc tutaj to spektrum jest naprawdę mega szerokie. Ten temat szeroko omówiony jest oczywiście na platformie motywator kropka t v. Tam w trzy dni nauczę Cię więcej na temat zdrowego odżywiania, niż byś uczył się we własnym zakresie, czy uczyłabyś się w własnym zakresie. Podcasty, audiobooki, kursy wideo, jadłospisy, wszystko, praktycznie cała machina do zmiany nawyków żywieniowych i do ugruntowania tych nawyków, które są rzeczywiście pozytywne. Dodajmy to, co pozytywne, odejmijmy to, co negatywne i będziemy mieli optymalne podejście do naszego zdrowia, do naszego żywienia. Tyle ode mnie. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się.